Tutaj się mówi, co ja słyszę, z tego powodu chcę jeszcze iść na biologię. Dlatego, że po leśnictwie brakuje mi pewnego aparatu, tak, który by pozwalał rozumieć to, co oni tu <laughs> mówią.
To jest żywe drzewo. Dowodem na to jest to, że jeżeli utniemy tą tkankę, która zarasta tą ranę, która była odsłonięta przez piłę równiutko, tak, to zobaczymy słoje przyrostu rocznego na przekroju drewna zarastającego tą ranę.
Jak to się dzieje, że to drzewo, które nie ma igieł, liści, które nie fotosyntezuje, on dalej może żyć? Przecież to tak jakby żyło nie jedząc, nie?
I to jest taka dziwna historia, w której się dowiadujemy, że drzewa nie stoją osobno. Dowiadujemy się, że to drzewo korzysta z pomocy. Tu jest jodła, tu jest jodła, więc one razem, tam jest jodła, tak, no tu jest buczek, że one razem występują w jakiejś relacji, która powoduje, że to drzewo jest węzłem sieci akceptorowym, czyli pobiera zasoby węglowe już nie samo z powietrza, tylko od sąsiednich drzew. No, raczej innych roślin tutaj specjalnie nie ma, więc możemy sobie wytłumaczyć to tylko w ten sposób, że ten pień ma żywe korzenie.
A ta sieć jest stworzona.
Te żywe korzenie są podłączone do innych korzeni. Pytanie, jaką drogą, nie? Mogą być podłączone bezpośrednio, mogą się zrastać, ale jest o wiele bardziej wydajny wielokanałowy sposób połączenia przez grzybnię mikoryzową. Więc możemy sobie postawić hipotezę, że oto grzyby mikoryzowe bądź jakieś inne mikroorganizmy dodatkowo, pytanie w jakiej proporcji, dostarczyły węgiel, który drzewa donorowe, asymilacyjne pobrały z powietrza i dostarczyły drzewu, mówię żywemu, ono żyje 15 lat co najmniej w tej postaci, nazwiemy je drzewem symbiotycznym. Tak? Więc mamy drzewa donorowe, drzewa akceptorowe, które mogą w ten sposób te swoje funkcje również uruchamiać w ciągu sezonu. Na przykład mała siewka, tak? Może mieć swoją wysoką sprawność, utrzymywać, przetrwać następne kilkadziesiąt lat. U buków to może być taka sytuacja, że drzewo, które ma, tak, dobrze mówię, nie?
Tak, 7 centymetrów.
7 cm ma 50 lat, nie?
Tak, no 50, 120 lat.
Po prostu, no proszę bardzo. Po prostu czeka na swoją kolej, to znaczy jest pytanie, czy jest w tym czasie wspomagana, czy nie.
120 lat.
Tak?
Chciałem jeszcze zwrócić uwagę, że na tym fragmencie, który obcinaliśmy ostatnio, proszę, jest żywica, czyli drzewo żyje cały czas, bo produkuje żywicę.
Tak. O, to ucięliśmy w maju. To ucięliśmy w maju.
Tak.
Ja to robię jeszcze raz, bo bardzo mi są potrzebne takie próbki.
<laughs> Nie mam takiej silnej ręki jak Piotr. Można sobie wyobrazić, że w sytuacjach jakiejś nierównowagi na którymś z węzłów następują jakieś rodzaje redystrybucji, które uśredniają tą aktywność z tego jakiegoś tam powiedzmy hektara, tak, w sposób najbardziej optymalny.
Czyli można powiedzieć, że to jest po prostu węzeł łącznikowy sieci,
Tak, jest węzłem łącznikowym sieci.
taka skrzynka na światłowód.
Hub, to jest hub.
Hub.
Hub przesyłowy.
Tak jest.
On sam niewiele uzyskuje, prawda? Bo tego nam przyrosło nie tak dużo, nie?
Tak.
Przez te 15 lat tej masy.
Ale dzięki temu żyje, a poza tym jeszcze inna sprawa, że rodzinie się pomaga, nie? A tu jest rodzina.
A ja nie wiem, czy to jest rodzina. No, można zakładać, że to są pobratymcy, nie?
No.
Bo wysiały się te drzewa od rośliny matecznej, tak?
Tak.
No bo trudno, żeby przywędrowały gdzieś z daleka, o, jakieś zupełnie zmieszane genetycznie, nie?
Czy one pomagają tylko swojemu gatunkowi?
Pytanie z OFU, które jest pytaniem naprowadzającym, <laughs> albowiem badacze, którzy badają relacje między drzewami iglastymi i liściastymi, takimi jak daglezja i brzoza w Kolumbii Brytyjskiej, pokazali dowody pośrednie mówiące o tym, że węgiel wiązany jesienią przez rośliny iglaste, drzewa iglaste, które mają jeszcze tą fotosyntezę, tak, mogą być brzozy, które już zrzucają liście, nadal dokarmiane węglem.
Naprowadzając. Przez Daglezję, tak.
Jak to się dzieje? Pytanie zawieszone. Prawdopodobnie właśnie przez sieci mikoryzowe. O Jezu, czy ja już się zmęczyłem?
Ja mogę przejąć teraz pałeczkę.
Dawaj. O, ty miałeś dłuższą piłkę właśnie, taką lepszą jakąś. No, u ciebie to szło od razu, bo tak to właśnie wyglądało. I ten zdakowany węgiel okazuje się wędrować od daglezji do brzus, a w drugą stronę również może się taka sytuacja mieć miejsce, bo gdy obserwowano, jak się zachowują takie młode siewki daglezjowe takiej wielkości, które no, rosną w głębokim cieniu, okazuje się, że może być transfer tego węgla od brzus do młodych daglezji. Więc mamy jakąś taką sytuację uśredniania, tak, rozkładu tych zasobów, którą możemy nazwać jakimś systemem spółdzielczym. Tutaj
Pomagają sobie drzewa, razem jest łatwiej.
tak, czyli lepiej razem niż osobno.
W trudnym środowisku przetrwać.
To symbiotyczne zjawiska są dominującym modelem ewolucji, czyli wytwarzanie relacji symbiotycznych jest główną siłą napędzającą wytwarzanie bioróżnorodności.
8. Oj, wzrok już nie ten. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Tak, 14, 15, no właśnie, tak?
Zostało ścięte.
Zostało ścięte, przynajmniej.
Przynajmniej.
Nie, bo powiedzmy, że jeszcze startowało jakoś, że to nie w pierwszym roku.
Albo 16.
No.
Na pytanie, co to oznacza tak naprawdę, że to drzewo, mimo że jest martwe, w cudzysłowie martwe, to jeszcze przyrasta, można odpowiedzieć tak, że las jest wspólnotą i poszczególni członkowie
Pilnuj, że tak, żebyśmy mieli w tle kogoś.
To może na tym miejscu wycięcia.
tej wspólnoty
Możemy tam, tylko żebyśmy...
Tam, nie?
dbają o siebie nawzajem.
Możemy, to przesiadło, ale możemy.
Jeżeli jeden z członków wspólnoty zostanie, że tak powiem, zabity czy zniszczony, no bo nie do końca zabity, to inni utrzymują go przy życiu. Jest całkiem możliwe, że ważniejsza ewolucyjnie niż konkurencja.